Watch me burst out into color. Gonna break out and paint the sky. Wanna live my life and shine so bright. See me dance like a butterfly. Watch me burst out into color. Gonna break out and paint the sky. Wanna live my life and shine so bright. See me dance like a butterfly.
Efekty są znakomite i e, życzyłabym sobie, żeby ta kolejna edycja Klubu Starego Browaru była równie modna e, i, i naprawdę przebiegała w takiej fajnej atmosferze, naprawdę takiego święta mody. Sześć dni, każdego dnia inne pokazy, mm, e, bardzo otwarta e, publiczność i, i naprawdę, naprawdę sporo, sporo modowej frajdy. Bardzo dziękuję.
Uważam wieczór za bardzo udany. Spektakl wyśmienity, bardzo dużo humoru, pokaz mody równie atrakcyjny.
Program, no cóż, myślę, że był przemyślany bardzo. Wszyscy goście sądzę, że byli zadowoleni. Ja na pewno byłam usatysfakcjonowana. Tylko więcej takich wydarzeń.
No, wspaniale.
Jest
Cudnie.
Do tego ten pokaz, który no, był tutaj kwintesencją tego całego spotkania. Myślę, że jak najbardziej śmiało mogę powiedzieć, że to super są wrażenia.